Słuchajcie, jest komunikat rzecznika prasowego prokuratury, który twierdzi, zresztą zobaczcie sami.
Ustalić, czy istnieje związek przyczynowy pomiędzy zachowaniem podejrzanego, czyli skutkami wykonanych przez niego obrażeń w stosunku do pokrzywdzonej, a przyczyną zgonu. Jeżeli taki związek przyczynowy będzie, to wówczas będzie to skutkowało zmianą zarzutów.
Jak można w mediach wypowiadać taki komunikat rzecznik prasowy prokuratury, który mówi, że oni muszą stwierdzić, czy dziewiętnastoletni Wenezuelczyk, który brutalnie wykorzystał seksualnie dziewiętnastolatkę, zadając jej kilkanaście ciosów w głowę, brzuch i klatkę piersiową, czy istnieje jakakolwiek przyczyna między jego zachowaniem a jej śmiercią, i oni dopiero wtedy zmienią zarzuty dla tego człowieka. I ja rozumiem, że jeśli takie słowa wypowiadałby adwokat, ale prokuratura? Na Boga, ludzie.